Witam Was, kochane dzieci. Dzisiaj bajka o bajce mojego autorstwa. Dobranoc, Jeremku, powiedziała mama, przykrywając swojego malca ciepłą kołderką. Śpij słodko i śnij o wielkich podróżach, dodała, całując go w czoło. Ach tak, przepraszam. Każda solidnie napisana bajka powinna zacząć się dawno temu, za górami, za lasami. Zacznę raz jeszcze. Całkiem nie tak dawno i nie wiem dokładnie gdzie, żył sobie chłopak o wielkich zielonych oczach i białych jak śnieg włosach. Właśnie kładł się spać. Dobranoc, mamo, odpowiedział w połowie drzemiąc. O, o podróżach, powtórzył, mozolnie wiercąc się na łóżku. Jeszcze przed chwilą miał wielką ochotę zasnąć, jednak teraz, gdy tylko mama zamknęła drzwi, podekscytowany usiadł. O podróżach. Hmm. Gdzie mógłbym polecieć? Przecież znam tylko swoją dolinę. Wstał i popatrzył w czerń otwartego okna. Było już bardzo późno. Ptaki i zwierzęta już spały, a przyroda jakby przestała się ruszać. Wokół panowała cisza. Jeremi spojrzał na dolinę, którą znał jak swoją kieszeń, pełną niebieskich kasztanów i magicznych patyków z sosnowego lasu. Hmm, gdzie mógłbym pojechać? Powtórzył, otwierając szerzej oczy. Wiem. Chciałbym wyruszyć na wędrówkę daleko poza naszą dolinę, tam gdzie ścieżki zmieniają swój kształt, plączą się i kończą. Tam, gdzie trzeba się wspinać przez strome szczyty. Tam, gdzie strumyki zamieniają się w rwące rzeki. Tam, gdzie żyją inne istoty. Jeremi słyszał o tropiko gorących lasach, o śniegowych krainach, o turkusowych wodach świata. Jego ulubioną bajką na dobranoc była ta, którą opowiadała mu babcia Amelia, która z kolei słyszała ją od swojej mamy. O ludziach zielonych wód, którzy mieszkają na specjalnych tratwach zrobionych z traw księżycowych. Ludzie zielonych wód zawsze poszukują nieodkrytych wysp, nieznanej roślinności i nowych gatunków zwierząt. Rośliny potrafią wykorzystywać do leczenia morskich istot, takich jak niby wielkoryby i delfinoidy.
Przed zachodem różowego słońca wszystkie tratwy wpływają do domu. Każdy chce odpocząć. Istoty wód zielonych nazywani są pomocnikami pierwszego księżyca. Wielu bowiem wierzy, iż pochodzą z pierwszego księżyca i przybyli do zielonych wód dawno temu, tylko po to, by nieść pomoc stworzeniom wodnym i leczyć innych swoimi ziołami. O, jakże byłoby cudownie pływać na zielonych wodach. Miałbym swoją tratwę z księżycowej trawy, znałbym wszystkie delfinoidy, ryby i niby wielkoryby. Miałbym mnóstwo przyjaciół z pierwszego księżyca. Mm. Tylko co z babcią Amelią i mamą? Babcia ma już prawie dziewięćdziesiąt cztery lata i na pewno nie chce zamieszkać na małej tratwie. Poza tym istoty wód zielonych są inne niż my. Mają skrzela i błony, potrafią oddychać pod wodą i wyskakiwać z wodnego kolorowego dna tak wysoko, że aż dotykają pierwszego księżyca. A, ja nie umiem tak skakać i nie umiem oddychać pod wodą. Nie, lepiej będzie, jeśli zostanę. Będę chodził do szkoły, pomagał mamie w ogrodzie i odwiedzał babcię Amelię. Mhm. Jeremi położył się i zamknął oczy. Ah, podróże, westchnął. Czy nie byłoby wspaniale polecieć na księżyc? Albo nawet dalej? W bajce babci Amelii nikt poza wielkimi mistrzami nie był dalej niż na trzecim księżycu. To tam odbywają się spotkania wielkich mistrzów, medytacje i treningi energii. Tak, zdecydował. Polecę za trzeci księżyc, albo jeszcze dalej. Polecę do hipergwiazd, tam gdzie nikogo nie było. Zbuduję maszynę przestrzeni, która będzie latać, wznosić się i przemieszczać. Wystartuję z mojego ogrodnika i polecę wysoko ponad wszystkie księżyce. Jak będzie sterowana? Hmm. Zeskoczył z łóżka, podbiegł do biurka i wyciągnął kredkę z kolorową kartką. Usiadł i w grymasie skupienia zaczął rysować. Tak, tutaj będzie okienko, tu silniki, tu będzie kabina, a tu ster. Ster? Po co ster? To proste. Wymyślę maszynę, którą będę sterował swoimi myślami. Tylko pomyślę, gdzie chcę lecieć i fru, już mnie nie będzie.
Chłopiec tak bardzo podekscytował się pomysłem, że musiał wyciągnąć klej i nożyczki, więcej papieru i więcej mazaków. Kiedy skończył, spojrzał dumnie na swoje dzieło, po czym podbiegł do okna i trzymając obrazek wpatrywał się w niebo, na którym widniały miliony kropek, małych i dużych. Niektóre migały powoli, inne przelatywały bardzo szybko, a jeszcze inne w ogóle się nie ruszały. Babcia Amelia powiedziała, że te kropki to kosmiczne gwiazdy, galaktyki, słońca i planety. Wszystkie wirują, oddychają, lecą i ruszają się w swojej hiperprzestrzeni. Odkryję was wszystkie, pomyślał, podziwiając ogrom ślicznych światełek na nocnym niebie. E, co robisz? Głos stojącej w drzwiach mamy wystraszył Jeremka tak bardzo, że jednym skokiem wślizgnął się pod kołdrę. Mamo, to ty? Zapytał, dygocąc ze strachu. Oczywiście. A któż by miałby tu być? Co robisz, synku? A marzę o dalekich podróżach, powiedział, gramoląc się spod kołdry i pokazując z dumą swój wynalazek. O, cóż to takiego? Zapytała mama, trzymając obrazek. To moja maszyna przestrzeni. Będę nią odkrywał wszechobecny świat i opisywał wszystko w moich pamiętnikach, tak żeby inne istoty to zrozumiały. Polecę dalej niż na trzeci księżyc i zostanę odkrywcą. Może nawet spotkam w drodze takiego geniusza jak ja, który wynalazł swój pojazd. On zabierze mnie na swoją planetę, a ja jego do mojej doliny. I będziemy przyjaciółmi. Oj ty mój mały podróżniku. Jednak najpierw musisz się wyspać i zdać test z matematyki. Jeśli chcesz zostać wynalazcą, nie zapomnij o fizyce i chemii. A, tak, tak, mamo, najpierw szkoła. Westchnął, przykrywając się kołdrą. Mama podeszła do ściany i powiesiła obrazek. Kiedyś odkryjesz inne planety, ale najpierw musisz się porządnie wyspać. Dobranoc, podróżniku. Dobranoc, mamo. Jeremi zasnął i spał snem głębokim. Śnił o istotach z pierwszego księżyca, o delfinoidach, gwiazdach i swoim pojeździe przestrzeni. Śnił o ludziach zielonych wód, o trawach, o innych istotach, a na jego twarzy widniał spokojny uśmiech. Dziś był wielkim odkrywcą.
A może ty chcesz narysować swój pojazd, którym chciałbyś przemieszczać galaktyki, a później powieś go sobie nad łóżkiem, albo schowaj, albo daj komuś w prezencie. Dziękuję za wspólne czytanie. Pozdrawiam.